Typowy dla Wima Wendersa temat to jest sytuacja ludzi, którzy są samotni, zagubieni, ludzi, którzy dokądś zmierzają, czyli tak zwane kino drogi amerykańskie. A kino drogi, jak, jak doskonale też wiemy, wiąże się z tym, że bohater, przechodząc z miejsca na miejsce, trochę krok po kroku odszukuje samego siebie, dowiaduje się, kim jest, co się z nim właściwie dzieje. W tym filmie, który Państwo zobaczycie, Paryż, Teksas, ten mechanizm został wykorzystany w sposób dosłowny. Początek filmu to jest pustynia, widzimy człowieka, który idzie i nie wie, kim jest. Opowieść filmowa dalej to jest taka próba odzyskania przez niego trochę świadomości tego właściwie, skąd się wziął, co się w jego życiu dalej działo. Kiedy już zaczyna się w tej kwestii orientować, zaczyna sprawdzać, co dałoby się odbudować. To taki typowy mechanizm kina drogi, ale właśnie przełożony w sposób bardzo dosłowny. Film został nakręcony w Ameryce, mimo że jest filmem niemieckiego reżysera. Zatrudniono do niego amerykańskich aktorów, ale właściwie tutaj to, to, to grono jest mieszane. W osiemdziesiątym czwartym roku, kiedy powstał, był na świecie sensacją. Na festiwalu w Cannes dosyć rzadko zdarza się, żeby ten sam film dostał główną nagrodę przyznaną przez jury, ale także nagrodę przyznaną na przykład przez dziennikarzy. Paryż, Teksas takie nagrody zebrał. Zwróćcie Państwo uwagę na, na następujący element w tym filmie. Na festiwalu reżyserii staramy się przed filmem właściwie zawsze zwrócić uwagę, zasygnalizować to, w jaki sposób, jakie elementy w tym filmie należy śledzić. To jest długi seans. Film trwa prawie dwie i pół godziny. Trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo pomysł Wima Wendersa na kino jest taki, że on nie opowiada takich typowych historii, w których akcja się zawiązuje, potem pędzi, a potem się jakoś rozwiązuje. Jego filmy, a w szczególności Paryż, Teksas, to są filmy, w których opowieść filmowa, narracja, fabuła schodzą troszkę na drugi plan, a ważniejsze jest to w danym momencie, co się dzieje z postacią. Patrzymy na tę postać i zadajemy sobie pytanie, co ona myśli. Ten film dotyczy strasznie trudnej do opowiedzenia na ekranie rzeczy, to znaczy dotyczy kwestii y, pustki, zagubienia człowieka, ale z drugiej strony dotyczy też tego, czego człowiekowi brakuje.
Film Paryż, Teksas opowiada o historii dotkniętego amnezją człowieka, któremu brat stara się pomóc odnaleźć ponownie własną tożsamość. Przypomina mu, że cztery lata temu opuścił on swoją żonę i syna i od tamtej pory słuch o nim zaginął. Film zdobył wiele prestiżowych nagród, co powinno zachęcić do jego obejrzenia.